Starszy brat umierał na jego oczach, w dzieciństwie uciekł z sekty. Życie odtwórcy filmowego Jokera było dotąd pełne mroku. To się zmieniło. Bohaterem tego odcinka jest Joaquin Phoenix. Śmierć ukochanego brata Rivera w wieku ledwie dwudziestu trzech lat bezdyskusyjnie zostawiła na nim piętno. Był październik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dokładnie trzy dni po dziewiętnastych urodzinach Joaquina. On, River i ich siostra Rain wyszli wieczorem do słynnego wtedy klubu Viper Room, którego właścicielem był nikt kto inny jak Johnny Depp. Jak dokładnie doszło do tragicznej śmierci Rivera? Nigdy się tego nie dowiemy. Najczęściej powtarzaną wersją wydarzeń z tamtej nocy jest ta, że ktoś miał wręczyć mu kubek zawierający płynną miksturę heroiny i kokainy, a on to po prostu wypił. Gdy wpadł w konwulsję na chodniku przed klubem, to właśnie jego młodszy brat Joaquin wykonał telefon pod numer dziewięćset jedenaście, a zapis jego słów „proszę, przyjedźcie do niego, proszę, proszę” wydrukowały nazajutrz wszystkie gazety.